Serwus, z tej strony Malinowy Nos. Jestem w nietypowym miejscu, bo w dziurze w ziemi. Ale tutaj będzie się działa dzisiaj główna część materiału, dlatego tutaj zaczynam filmik. Co się będzie działo? Po tytule filmu już wiecie, co się będzie działo. Mam tutaj e, kapsułę czasu, czyli wiadro fermentacyjne, zużyte stare. I w nim, i to wiadro będę zakopywał tutaj w ziemi i zrobimy kapsułę czasu. Także zapraszam do materiału. Pomysł na tą kapsułę czasu zrodził się spontanicznie, bo potrzebowałem trochę ziemi, dlatego wykopałem tą dziurę. I tak później przechodząc koło niej pomyślałem, że widząc wiadro, że można by zrobić taką kapsułę. Jest dziura, jest wiadro, są flaszki. Także czemu nie? Zaraz przejdziemy się do piwnicy, weźmiemy skrzynkę, wyciągniemy jakieś flaszki, które będziemy zakopywać w tym wiadrze. I jesteśmy w piwnicy. Część z Was już pewnie kojarzy to miejsce. Pamiętacie te regały? Troszkę tu uprzątnąłem, ogarnąłem. Z garażu blaszanego część nastawów już widzicie, tutaj przyniosłem. Także tak to wygląda obecnie. I tutaj mam różne stare nalewki, które będę, część z nich będę chciał właśnie wziąć do kapsuły czasu. A tu przy okazji mam, a tu przy okazji pokażę Wam dwie skrzynki cydru jabłkowego, który ostatnio robiłem, cydru pigwowego, tam jest cydr brzoskwiniowy i cydr jeszcze jeden, który się za chwilę pojawi na kanale. A tutaj Wam chciałem pokazać, w tym sezonie zbiłem dwa regały jeszcze, z których filmik też jest na naszym kanale, jeżeli byście chcieli taki zrobić. Jeden regał powstaje z dwóch europalet i zobaczcie, mam dwa regały z czterech europalet. Jak praktycznie. Na górze balony, tu nawet mam słoiki, ale butelki też ładnie pasują na leżąco, także bardzo fajna opcja. I bardzo szybko taki regał zrobić, a jest naprawdę porządny. Ale nie po to tu przyszliśmy, także biorę skrzyneczkę i szukamy flaszek, które możemy zabrać do kapsuły czasu. Dobra, i co my tu mamy? Wino z Tarniny dwa tysiące piętnaście. Proszę bardzo. Wino z kawy zbożowej dwa tysiące szesnaście. Z kawy mielonej, może nie, ile tych flaszek wina. Nalewka z kwiatów czarnego bzu, bardzo fajna, polecam. dwa tysiące piętnaście. Stare flaszki.
Aronia jabłko, nic ciekawego, jabłko. Brzoskwiniowe dwa tysiące piętnaście. Pycha. Wino pomidorowe z chili i ziołami. Weźmiemy. Hibiskus wytrawny dwa tysiące piętnaście. Jeden z pierwszych, który nastawiałem. Polecam, bardzo fajne winko, weźmiemy. Okej. Cydrów nie bierzemy, tutaj zaraz zajrzymy. Tu jeszcze zobaczmy. No i co my tu mamy? Limonkówka. Weźmiemy. Aha, poza flaszkami chciałem wziąć wina, nalewki, ale chciałem wziąć też coś do jedzenia. Także zobaczmy tu. Grzybki marynowane. Weźmiemy też. I chciałem wziąć ogóry. Jakby weszły, to kiszone ogóry też by było super wziąć. Okej, co tu jest dalej? Tu jest wino ryżowe dwa tysiące piętnaście, dobry rocznik. Weźmiemy i tu jeszcze gdzieś widziałem porzeczkę starą. Porzeczka dwa tysiące piętnaście też weźmiemy. Ok, jeszcze mam na górze jakieś flaszki. Myślę, że starczy chyba, żeby się nam to ładnie zmieściło. To myślę, że starczy. Weźmiemy jeszcze w takiej ładnej butelce nalewkę z pigwy dwa tysiące trzynasty. Hu, hu, hu. Aż zobaczcie, ma trochę osadu na dnie. Trzeba by ją zlać. A niewiele. Bardzo ładnie wygląda, przyciemniała. Dobra, to idziemy z tym na górę. No i jesteśmy z powrotem w studio. Zastanówmy się nad kolejnymi kwestiami. Te butelki będę musiał przygotować do przechowania na dłuższy czas. Na jak długi nie wiem. Na początku myślałem, żeby otworzyć tą kapsułę czasu, kiedy na kanale wybiję sto tysięcy subskrypcji, bo marzy mi się ta liczba, marzy mi się srebrny przycisk od YouTube'a, ale nie wiem, kiedy się to wydarzy i czy w ogóle się to wydarzy, także e, taki był plan, ale zmieniłem go. Znaczy, no to też jest kwestia ustaleń i tam tego, co wyjdzie, ale myślę, że plan jest teraz taki, żeby tę kapsułę zakopać na około dziesięć lat i po dziesięciu latach na przykład ją wykopać i zobaczyć, jak się mają flaszki i, i co, co tam nam zostało.
I spróbować tych smaków, które tutaj zakopiemy. I taki jest właśnie plan, zakopać ją na dziesięć lat. Dziura w ziemi jest dość głęboko, także nie jest nad samą powierzchnią, tylko jest dużo głębiej. Także po zakopaniu nic nie powinno przymarznąć, nic złego się nie powinno dziać. Ale jak będzie, to nie wiem, to moja pierwsza kapsuła w życiu, także nie mam pojęcia, co będziemy wykopywać za ten czas. Nie wiem, ile mi się zmieści dokładnie do tego wiaderka, także przygotuję te butelki i tu mam jeszcze dwie. Tu mam jeszcze nalewkę cytrynową, ale jak jest w sumie limonkówka, to może nie będzie potrzebna. Zobaczymy, czy ją dodam, czy nie. I od brata dostałem butelkę nalewki z pigwowca, którą robił od brata bliźniaka. Jeżeli chodzi o pigwowca japońskiego, to co roku robi tylko z tego nalewkę. Ja nie mogę dotykać owoców, bo on co roku robi tą nalewkę, także mam tutaj buteleczkę od niego tej pigwowcówki, którą też wrzucimy kreatywnie do kapsuły czasu. Co będę robił z butelkami po winie? Mam tutaj przygotowane korki naturalne z litego kawałka kory dębowej. Dużo lepsze niż korki aglomerowane robione z wiórów. I chciałbym te korki zamienić, które tu mam, bo jak dziesięć lat to jednak długi okres czasu, jeszcze w ziemi to tym bardziej. Trzeba odpowiednio zabezpieczyć te wina, także będę przekorkowywał i te korki aglomerowane, które to już są po kilka lat, będę wyciągał i dawał korki lite, które sparzę wcześniej. Także tym się teraz zajmę, wszystkie wina przekorkuję i będziemy zabezpieczać wszystkie butelki i wkładać zaraz do wiadra. Butelki z winem mam już przekorkowane. Co dalej będę robił? Jeżeli chodzi o butelki zakręcane, to będę, no nie wiem do końca jak je zabezpieczyć. Pierwsze co, to taśmą obkleję tutaj górę, żeby się nie odkręciła przypadkiem sama z czasem. A drugie, wszystkie butelki i słoiki też będę wkładał do woreczków strunowych, żeby zabezpieczyć je też dodatkowo przed wilgocią, żeby etykiety jakoś przetrwały może. No i nic niefajnego się nie dostało do butelek, także zobaczymy, jak to po dziesięciu latach wyjdzie, ale taki mam plan. I tym się teraz zajmę. A nie wspomniałem, tutaj mamy słoiczek y, podgrzybków marynowanych, które sam zbierałem ostatnio w lesie, bo w tym roku był wysyp i grzybów było bardzo dużo, także mam, także mam w piwnicy dużo grzybów w słoikach, posuszonych też. A tutaj są ogórki kiszone.
Butelki spakowane, ale nie obkleiłem nakrętek taśmą, także chyba tak to zostawię. Są zabezpieczone w workach, także nic się nie powinno chyba złego stać. Także otwieram wiadro i spróbuję to poukładać tak, żeby się wszystko zmieściło. I wszystko mam już w wiadrze. Jest jeszcze tutaj trochę miejsca, także dołożę tu jeszcze kilka butelek i kilka drobiazgów. Drukowany przepis na wino hibiskusowe dodam, w razie czego jakby za ileś lat się zgubił. Dwa magnesy malinowe na lodówkę. Dorzucę tutaj informację, kiedy została zakopana kapsuła i jeszcze dołożę nalewkę aroniową, którą ostatnio robiłem w materiale tegoroczną, miód pitny trójniak z malinami z zeszłego roku i nalewkę cytrynową, cytrynóweczkę sprzed dwóch lat. Także to wszystko tutaj umieszczę i będziemy zamykać. Jeszcze brat mi podsunął pomysł, żeby zabezpieczyć odpowiednio taką kapsułę i pozbyć się tlenu, wypełnić jakimś obojętnym, cięższym gazem to wiadro. Dwutlenku węgla nie mam jak zadozować, ale ma argon do spawania, gaz obojętny, cięższy od powietrza i wypełnimy tą, to wiadro argonem, żeby w ziemi jeszcze zabezpieczyć odpowiednio. Może wtedy te flaszki przetrwają te dziesięć lat lub okres, który będą zakopane. I jesteśmy z powrotem przy naszej dziurze, w której będziemy zakopywać nasz skarb. Tak, jak widzicie, mam tutaj dwa worki, do których włożę nasze wiadro. Mam tutaj też rury, którymi opatulę z brzegu wiadro, żeby wytrzymało, żeby nic się nie wydarzyło, także będzie wzmocnienie z brzegu. Na górę będę kładł osłonę dodatkową, taką. A dziura jest na tyle głęboka, że będzie wiadro dość głęboko, także strefa przymarzania, nic tu nie powinno zamarznąć ziemi, przynajmniej mam taką nadzieję. Starałem się głęboko dość tą dziurę wykopać, dokopać.
żeby ten alkohol nam tutaj, te wina nie zamarzły i nie rozsadziło butelek. Także mam nadzieję, że to się uda. Przy otwarciu kapsuły zobaczymy, co z tego będzie. Także składam wszystko w całość i zakopujemy kapsułę. I skarb mamy już zakopany w ziemi. Dobrze, że jest jesień i spadły liście, to mogłem je wykorzystać do przykrycia tej miejscówki z kryjówką skarbu. Także w tym materiale to tyle. Widzimy się za dziesięć lat w części drugiej, kiedy będziemy odkopywać tą kapsułę czasu. Serwus!